Zagadka. Co to są te białe farfocle w tej probówce, te niteczki? Jeśli chcesz znać odpowiedź, zostań do końca, a jeśli już znasz odpowiedź, to też zostań do końca, bo sprawdzisz, czy znasz prawidłową odpowiedź. Jest rok 1869. Johannes Friedrich Miescher, szwajcarski lekarz i badacz, izoluje z bandaży swoich pacjentów nasiąkniętych ropą, izoluje pewną substancję. Po sprawdzeniu w mikroskopie stwierdził, że substancja znajduje się w jądrze komórkowym i stąd nazwał ją nukleiną. Nukleiną od nazwy łacińskiej jądra komórkowego, czyli nukleus. Mamy rok 1928. Fryderyk Griffith, brytyjski badacz, wykonał bardzo ciekawe doświadczenie przy użyciu pałeczki zapalenia płuc Streptococcus pneumoniae i myszy. Otóż Streptococcus pneumoniae dzieli się na dwa szczepy. Jeden szczep jest to szczep gładki, który wytwarza taką otoczkę śluzową, przez co kolonie są takie wygładzone, stąd też nazwa szczep S od angielskiego smooth, gładki. I ten szczep jest chorobotwórczy, czyli zjadliwy. Wywołuje chorobę po podaniu myszy. Myszy chorowały na zapalenie płuc i umierały. Drugi szczep, szczep RAF, szczep R, RAF od szorstki, nie wytwarzają tej śluzowej otoczki, stąd też właśnie nazwa szorstki. I te bakterie są niechorobotwórcze, niezjadliwe, ponieważ nie wywołują choroby. I podane myszy były całkowicie zdrowe. I co zrobił Griffith? Te chorobotwórcze, zjadliwe bakterie podgrzewał w bardzo wysokiej temperaturze, żeby zabić totalnie te bakterie. No i takie zabite bakterie podawał myszy. Oczywiście mysz była całkowicie zdrowa, no bo bakterie nie wywoływały choroby, no bo były martwe. Następnie zmieszał bakterie niechorobotwórcze, żywe, z tymi martwymi chorobotwórczymi i podał myszy. I co się stało? Mysz chorowała i umierała. Stało się tak, ponieważ te bakterie niechorobotwórcze w jakiś sposób pobrały coś od tych martwych bakterii chorobotwórczych i to coś Griffith nazwał czynnikiem transformującym. Ponad 20 lat trzeba było poczekać, żeby te doswiadczenie Griffitha zostało powtórzone i żeby znaleźć, co było tym czynnikiem transformującym. I teraz przechodzimy już do roku 1944, kiedy to Oswald Avery, Colin MacLeod i Maclean McCarthy powtórzyli doświadczenie Griffitha tylko w trochę inny sposób. Otóż oni potraktowali martwe bakterie różnymi enzymami. Jeden zastosowany enzym to były RNazy, które degradowały totalnie RNA. Drugim enzymem była proteinaza, która rozkładała białka. I trzecim enzymem była DNaza, która degradowała DNA. I teraz oczywiście po potraktowaniu trzech próbek martwych bakterii tymi trzema enzymami, następnie wymieszaniem z żywymi bakteriami niechorobotwórczymi i takie trzy próbki zostały podane myszy. Myszy chorowały za każdym razem, jeśli dostały próbkę trawioną RNazą, czyli RNA odpada, proteinazą, czyli białko nie może być tym czynnikiem transformującym, bo też myszy umierały, myszy chorowały i umierały. I trzecia próbka traktowana DNA-zą, DNA został strawiony i co się okazuje? Myszy były zdrowe, czyli czynnikiem transformującym było DNA. I teraz przenosimy się już na początek lat 50., gdzie wszyscy już wiedzieli, że tą cząsteczką, która przekazuje informację genetyczną, jest DNA, ale jak ona jest zbudowana, jaka jest struktura. Zaczyna się wyścig pomiędzy różnymi grupami naukowców, którzy chcą znaleźć odpowiedź na to pytanie. Najpierw zajmijmy się bardzo ciekawym doświadczeniem Alfreda Hersheya i Marty Chase, który ostatecznie potwierdził, że to DNA jest czynnikiem transformującym. Hershey i Chase badali bakteriofagi. Są to wirusy, które atakują bakterie. Użyli tutaj radioaktywnej siarki, która jest składnikiem kapsydu wirusa, czyli tej otoczki proteinowej, bo czym jest wirus? Wirus to jest materiał genetyczny w postaci RNA albo DNA, w zależności od wirusa, i otoczka białkowa. I tylko tyle. Więc radioaktywna siarka znakowała białko wchodzące w skład otoczki białkowej, natomiast radioaktywny fosfor znakował kwas nukleinowy, bo fosfor jest składnikiem DNA bądź RNA. I założenie było takie, że po zainfekowaniu bakterii sprawdzali, co właściwie świeci, siarka czy fosfor. I okazało się, że do wnętrza bakterii dostawał się tylko kwas nukleinowy, czyli po prostu dawał sygnał fosfor. I te doświadczenie ostatecznie potwierdziło, że to kwasy nukleinowe niosą informację genetyczną. Rok 1950 Erwin Chargaff stworzył reguły, które pomogły w odkryciu DNA. Otóż według tych reguł DNA jest tyle samo adenin, co tymin i tak samo tyle samo guanin, co cytozyn. Rok 1951 do 53 Rosalind Franklin, King's College w Londynie, pracuje nad zdjęciami rentgenowskimi, tak zwana krystalografia rentgenowska, i tworzy zdjęcia. Zdjęcia, które przedstawiają DNA. Jest mistrzynią w tych zdjęciach. Jej szef Maurice Wilkins wynosi, żeby nie powiedzieć, wykrada bez jej wiedzy zdjęcie, słynne zdjęcie, które wykonała Rosalind Franklin. Możecie zobaczyć. Przenosimy się do Cambridge, gdzie dwóch naukowców, Francis Crick i James Watson, próbują rozwikłać zagadkę, jak zbudowane jest DNA. Zobaczyli oni zdjęcie przyniesione przez Maurice'a Wilkinsa, znają reguły Chargaffa, dodali 2 do 2, połączyli kropki i stwierdzili, że DNA ma postać podwójnej helisy. Rosalind Franklin była dosyć ostrożna w interpretacji wyników, natomiast panowie byli bardzo kreatywni, budowali piękny model, szybko opublikowali w 1953, jak wygląda struktura DNA. Za te odkrycie w 1962 roku James Watson, Francis Crick i Maurice Wilkins otrzymują Nagrodę Nobla. Przykre jest to, że Rosalind Franklin została pominięta, chociaż bardzo duży wkład właśnie w te odkrycie ona wniosła, pracując nad tą krystalografią rentgenowską i fotografując cząsteczki DNA, ale niestety w tamtych czasach pracowało się bez zabezpieczeń i w 1958 zmarła na raka jajnika. Niestety Nagrody Nobla nie przyznaje się pośmiertnie, to też dlatego została pominięta. Ale przykrą sprawą jest to, że podczas wręczania nagrody tym trzem panom nawet nie wspomniano o Rosalind Franklin. I tak kończy się historia DNA. Po dziś dzień możecie podziwiać model stworzony przez Watsona i Cricka w Muzeum Nauki w Londynie, ich nawet notatkami. No i teraz pora na rozwiązanie zagadki. To, co widać w tej próbówce, białe niteczki, to jest DNA wyizolowane z mrożonego zielonego groszku. Jeśli Was interesuje, jak w domowych warunkach wyizolować DNA mrożonego zielonego groszku, to dajcie znać w komentarzu. Jeśli podobają Wam się takie treści, to subskrybujcie i widzimy się w następnym odcinku.